Widzę, jak ważne jest, żeby sobie przypominać, że nasze zabezpieczenie jest w Bogu. Tylko i wyłącznie On decyduje o tym, co z nami będzie. Witajcie kochani w tą piękną kaszubską pogodę. Witam Was serdecznie. Dzisiaj co prawda poruszę temat, który nie będzie tak piękny jak ten widoczek za mną, ale wszyscy zmagamy się, przechodzimy przez ten trudny czas i chciałam powiedzieć do Was parę słów odnośnie właśnie tej sytuacji, tego, co się dzieje wokół nas, atmosfery strachu, niepewności. Nie wiemy wszyscy, jak będzie świat wyglądał po wirusie, czy my przetrwamy, czy przetrwają nasi bliscy. I te wszystkie pytania i wątpliwości dotykają nas jako chrześcijan, bo zastanawiamy się, czy to, co się dzieje, jest po prostu wypełnieniem się proroctw, które Bóg już dawniej zapowiedział, czy jest to jakieś działanie diabła, przeciw któremu powinniśmy się ostro modlić, przeciwstawiać mu i coś z tym robić aktywnie. W każdym razie, jakby na to nie patrzeć, to, co zauważam, toczy się w tym momencie bitwa o nasz umysł. Kiedyś Joyce Mayer napisała taką książkę Bitwa o umysł. My wszyscy wiemy, że ta bitwa trwa już od wielu, wielu lat. Ona się toczy odnośnie twojego zbawienia, mojego zbawienia. Diabeł próbuje coś ugrać, próbuje zaszczepić nam swój sposób myślenia. Próbuje włożyć lęk, strach i niepewność w nasze serca, tak żebyśmy nie zwracali się do Boga o pomoc, tylko żebyśmy próbowali o własnych siłach siebie zabezpieczać czy sobie pomagać. I teraz w tym czasie w szczególności widzę, jak miłość wielu ziębnie. Jezus powiedział, że przy końcach czasu miłość wielu oziębnie. I dokładnie to się teraz dzieje, nawet wśród chrześcijan. W tej takiej pogoni za tym, żeby uchronić siebie, żeby uchronić swoich bliskich, wielu ludzi widzi w innych takich potencjalnych zakazicieli, tak, zarażaczy. Po prostu chodzą inni, próbują tylko zrobić coś złego mojej rodzinie. I no ja to obserwuję, nie wiem, czy wy to widzicie, ale bardzo wiele osób po prostu tak stroni od innych, boi się, um, są podejrzliwi. Wytwarza się atmosfera, w której nie chcemy żyć, nie chcemy takiego świata. Może być ciężko, ale kiedy przechodzimy te ciężkie chwile razem, jest o wiele łatwiej. A kiedy ludzie stają się sobie nieprzyjaźni, kiedy człowiek człowiekowi wilkiem się staje, to, to planeta zamienia się w jakiś koszmar, w jakieś piekło. Widzę, jak ważne jest, żeby sobie przypominać, że nasze zabezpieczenie jest w Bogu. Tylko i wyłącznie On decyduje o tym, co z nami będzie. Oczywiście mamy się zabezpieczać i być mądrzy, ale z drugiej strony nie mamy pokładać nadziei w tych zabezpieczeniach. Nie możemy myśleć, że po prostu wystarczy nam zgromadzić dużą ilość zapasów, czy założyć jakieś super maseczki i wtedy będziemy bezpieczni, ponieważ sami coś zrobimy, ponieważ sami coś wykombinujemy. Naszą ochroną jest Boża obecność i szukanie Boga w tym czasie jest szczególnie ważne, żebyśmy wykorzystali ten czas na to, żeby pogłębiać relacje z Nim, Żeby przypomnieć sobie, jakie są fundamenty naszego życia, na kim budujemy, czy budujemy na Bogu, na Bożych obietnicach, czy naprawdę wierzymy w życie wieczne, czy naprawdę rozumiemy, że życie wieczne jest ważniejsze niż to życie tutaj doczesne, czy też za wszelką cenę chcemy uczepić się tego, co widzialne i zachować to, ponieważ tak naprawdę w głębi serca wierzymy tylko w to, co widzialne. A te ponadnaturalne rzeczy, Boże Królestwo jest tak odległe dla nas, że tak naprawdę go nie rozumiemy i nie czujemy i, i wcale nim nie żyjemy. Być może wielu z nas, chrześcijan, wcale nie odrodziło się jeszcze z ducha i potrzebujemy nowonarodzenia. Tak jak powiedział Jezus, że ten, który się na nowo nie narodzi, nie wejdzie do Bożego Królestwa. Teraz toczy się bitwa o nasz umysł. To, czym się karmisz, to, co wchodzi do twojego umysłu, o czym myślisz, rozmyślasz każdego dnia, będzie kształtowało twoją postawę, twój sposób odbierania świata i później również to, co będziesz robił względem innych ludzi, względem swojej rodziny. Jeżeli się boisz, to już jesteś na straconej pozycji, <laughs> dlatego że żadna decyzja podjęta pod wpływem strachu nie jest decyzją racjonalną, nie jest decyzją, w której Duch Święty ma jakieś prawo głosu. Bóg nie dał nam ducha strachu ani lęku. Dał nam ducha miłości, mocy i trzeźwego myślenia. Kiedy Duch Święty jest obecny w naszym życiu, daje nam pokój i daje nam radość. Było to widoczne, kiedy chrześcijanie w pierwszych wiekach byli prześladowani, kiedy byli paleni na stosach, kiedy byli torturowani. Oni mieli pokój, często ginęli z pieśnią na ustach. Oni byli radośni, dlatego że wiedzieli, komu tak naprawdę zaufali. Teraz jest czas dużego przesiewu. Wiele osób, które wcześniej uważały się za chrześcijan, idą w kierunku sposobu myślenia tego świata. Boją się, uciekają, próbują w jakiś sposób walczyć o swoje życie tutaj doczesne. A ci, którzy wiedzą, że jest coś więcej, zaczynają szukać Boga jeszcze mocniej. Rozumieją, że sprawy tego świata, podstawy tego świata są bardzo kruche. Wystarczy jakiś jeden maleńki wirus i już wszystko się rozprasza, już wszystko zaczyna funkcjonować inaczej. Ludzie przestają myśleć tak, jak myśleli wcześniej. Ci, którzy byli przyjaciółmi, przestają być przyjaciółmi. Nagle zaczynamy żyć w świecie, który jest wrogi. I dlatego tak wielu ludzi teraz szuka Boga. Dlatego, że widzą, że to ludzkie królestwo nie jest trwałe. Jeżeli warto jest żyć dla czegokolwiek, to dla Bożego Królestwa. Warto jest szukać Boga i znaleźć Go. Kochani, jest teraz trochę więcej czasu, żeby zmieniać swój sposób myślenia na Boży, żeby wypełniać siebie Bożym Słowem, żeby czytać więcej Pismo Święte, żeby rozumieć to, w jaki sposób funkcjonuje Bóg i do czego Bóg nas prowadzi. Tak, żeby ta rzeczywistość nie była nam obca, nie była tylko jedynie jakąś religią, w której zostaliśmy wychowani, ale żeby stała się naszą rzeczywistością, żeby nasze serca zaczęły iść w tym samym kierunku, w jakim idzie Bóg. Diabeł jest złodziejem i kłamcą. On na początku przychodzi, przekonuje cię, że sytuacja jest tak niebezpieczna, że nie wiadomo co będzie, musisz się bać, musisz uciekać, musisz się zabezpieczać. I kiedy już da ci ten strach wewnątrz, to potem przychodzi z poczuciem winy i mówi: ty taki chrześcijanin i się boisz, zobacz, tam są inni chrześcijanie, którzy się nie boją. Moją intencją nigdy nie było to, żeby wzbudzać w innych poczucie winy. Nadal służymy na ulicy, nadal karmimy bezdomnych, ponieważ nimi się nikt nie opiekuje i trzeba im pomagać. Staramy się zabezpieczać i staramy się robić to wszystko zgodnie z prawem, ale nie zamykamy się w domach, tylko dalej służymy tak, jak służyliśmy. I niektórzy chrześcijanie uważają, że my robimy źle, powinniśmy siedzieć w domu na tyłku i w ten sposób dbać o innych ludzi. Każdy oczywiście ma prawo, żeby rozumieć wezwanie Ewangelii po swojemu, ale rozumiem też taki mechanizm, że możemy czuć się gorsi, kiedy czujemy lęk. I robi to diabeł, on przychodzi, on daje ci wyrzuty sumienia po to, żebyś się czuł fatalnie. Czyli na początku daje ci strach, potem daje ci uczucie zwątpienia w siebie samego, w swoje własne chrześcijaństwo, także czujesz się do bani i masz ochotę w ogóle odwrócić się od tych wszystkich rzeczy związanych z Bogiem. Chcę ci powiedzieć, że strach nie jest dobry, on nie jest od Boga, ale jest takim sygnałem, który mówi: szukaj Boga, szukaj pokoju Bożego. Coś jest nie tak w twoim życiu, być może jakieś podstawy zostały wybudowane nie na takim fundamencie. Być może potrzebujesz odnowić swoją relację z Bogiem, tak żeby ten przepływ Ducha Świętego z góry mógł być w tobie i żebyś mógł czuć pokój, żebyś mógł czuć radość pomimo wszystko. Dlatego, że to jest Bożą wolą dla nas. I tak jak już wcześniej cytowałam, że Bóg daje nam ducha miłości, ducha mocy i trzeźwego myślenia, co jest przeciwstawieniem do ducha strachu i lęku. Jeżeli się boisz, to znaczy, że nie jesteś w tym królestwie, w którym powinieneś być. Ja nie mówię o takich chwilowych zachwianiach, chwilowych lękach, ale mówię o takim życiu w strachu dzień po dniu. Skoro Bóg daje nam ducha mocy, trzeźwego myślenia i miłości, to żyjmy w tym. To znaczy, że jest to rzeczywistość, w którą możemy wkroczyć i możemy z niej korzystać. I jest to coś, co możemy po prostu wziąć dla swojego życia. I jest to prawdziwe. Bóg nie mówi słów na wiatr, nie mówi tylko dlatego, żeby to pięknie wyglądało na piśmie, ale chce, żebyśmy weszli w tą rzeczywistość Ducha Świętego. Ale chciałby, żebyśmy weszli w tą rzeczywistość Bożego Królestwa, która jest realna. Ok, dzisiaj na tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Cię do następnych i do mojej serii Przebudzenie piąta rano. Do zobaczenia następnym razem. Z Panem Bogiem. Hej!